Biała dym zburzył szare niebo nad placem Świętego Piotra, ogłaszając światu Habemus Papam. Radość ogarnęła zgromadzonych wiernych, gdy biły dzwony, rozbrzmiewając w sercach odnowioną nadzieją. Wybór nowego następcy Piotra oznaczał nowy rozdział w historii Kościoła. Za czerwonymi kotarami środkowej logi Bazyliki Watykańskiej szykował się moment naładowany symboliką i tradycją. Nowy papież, odziany w insygnia pontyfikatu, oczekiwał w milczeniu na oficjalne ogłoszenie swego imienia światu, pogrążony w modlitwie. Przedstawiając się jako Leon XIV, nowy papież przywołał pamięć wielkich pontyfików noszących to imię, zwłaszcza Leona I Wielkiego, obrońcy ortodoksji, oraz Leona XIII, promotora katolickiej nauki społecznej. Wybór ten wskazywał na doktrynalną stanowczość połączoną z duszpasterską miłością. Jego pierwsze pojawienie się charakteryzowało spojrzenie spokojne i stanowcze. Uniósł prawą rękę do błogosławieństwa, lecz zanim wypowiedział jakiekolwiek słowo, uczynił długi znak krzyża. Gest prosty i tradycyjny, a zarazem głęboki. Nade wszystko był pasterzem, który błogosławi. Tradycyjne błogosławieństwo Urbi et Orbi, wypowiedziane mocnym głosem, zabrzmiało jak wezwanie do jedności, nawrócenia i pokoju. Nie improwizował przemówień, z pietyzmem i wiernością podążał za rytuałem. Nie było oklasków, jedynie modlitewna cisza wiernych. Zaraz po błogosławieństwie Leon XIV udał się do kaplicy Sykstyńskiej, gdzie trwał na modlitwie przed Najświętszym Sakramentem. Tam, klęcząc w głębokim skupieniu, zawierzył swój pontyfikat Najświętszemu Sercu Jezusa i Niepokalanemu Sercu Maryi. Gest ten nie został nagłośniony, lecz wywołał wielkie poruszenie w kurii. Cicha modlitwa przed tabernakulum stała się jego pierwszym aktem rządów. Całkowite poddanie swej misji woli Bożej. Jeszcze przed jakimkolwiek oficjalnym ogłoszeniem nowy papież poprosił ceremoniarzy liturgicznych, by najbliższe celebracje miały możliwie najbardziej tradycyjny charakter, z chorałem gregoriańskim i łaciną, dając znak umiłowania liturgicznego dziedzictwa Kościoła. Pierwszym dokumentem podpisanym przez Leona XIV był list prywatny do mnichów klauzurowych na całym świecie. Prosił w nim o nieustanną modlitwę za swe posługiwanie i zapewniał, że będzie liczył na ukryte, ciche wsparcie dusz kontemplacyjnych.
Następnie przyjął kardynałów elektorów, nie wygłaszając protokolarnych mów, lecz organizując wspólnotowy moment modlitwy. Poprosił wszystkich o odmówienie różańca w intencji Kościoła, świata i cierpiących. Sam prowadził tajemnice bolesne. Pierwsze oficjalne spotkania nie odbyły się z głowami państw ani z przedstawicielami mediów. Leon XIV poprosił o audiencję prefektów dykasterii doktrynalnych, liturgicznych i misyjnych. Jego priorytetem była wiara, liturgia i ewangelizacja. Pierwszej nocy jako papież Leon XIV nie spał w apartamentach papieskich. Wolał prostą celę domu świętej Marty, gdzie czuwał w modlitwie i medytacji, jak dyskretnie przekazali jego współpracownicy. Następnego ranka celebrował mszę świętą w kaplicy Pawłowej, w obecności nielicznych po łacinie, zwrócony ku wschodowi, z komunią udzielaną do ust naklęcząco. Krótką i głęboką homilią wezwał do wierności i pokuty. Jednym z pierwszych publicznych znaków jego rządów było przywrócenie w piątki obowiązkowego postu i wstrzemięźliwości jako praktyki pokutnej, zgodnie z dawnym duchem Kościoła. Decyzję przyjęto z zaskoczeniem, lecz i z czcią. Odwiedzając Bazylikę Świętych Jana na Lateranie, katedrę biskupa Rzymu, ukląkł długo przed ołtarzem i ucałował krucyfiks ze łzami w oczach. Potem, bez przemówień, rozdawał różańce ubogim i pielgrzymom. Leon XIV polecił Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych ponowne otwarcie licznych procesów beatyfikacyjnych męczenników XX wieku, zwłaszcza ofiar komunizmu i agresywnego laicyzmu, okazując wrażliwość na cierpiący Kościół. Jego pierwsze niedzielne Anioł Pański nie koncentrowało się na tematach społecznych ani politycznych. Mówił o znaczeniu modlitwy, nabożeństwa do Matki Bożej i pilnej potrzebie powrotu do sakramentu pokuty. Jednym z najbardziej symbolicznych czynów było przywrócenie w Bazylice Świętego Piotra dawnego baldachimu ceremonialnego, usuniętego dekady wcześniej, symbolizującego majestat ołtarza papieskiego i sakralność ofiary eucharystycznej. Nowy papież zarządził przegląd współczesnych tekstów liturgicznych w świetle nauczania Soboru Trydenckiego, Watykańskiego I oraz tradycji ojców Kościoła, dając do zrozumienia, że dąży do większej spójności doktrynalnej. Zaprosił Bractwo Świętego Piusa X na prywatną audiencję bez rozgłosu, sygnalizując szczere pragnienie pojednania i jedności, lecz bez kompromisu z prawdą i wiernością magisterium. W pierwszym liście do ludu Bożego nie poruszył kwestii gospodarczych czy politycznych.
Pisał o centralności Eucharystii, pilnej potrzebie adoracji wieczystej oraz konieczności formowania dzieci i młodzieży w doktrynie. Na watykańskich mediach społecznościowych pierwsze wpisy nie pochodziły od działu prasowego, lecz od niego samego. Krótka wiadomość: Kościół jest Chrystusowy. Módlcie się, abym nie uciekł, jak uciekł Piotr. Herb Leona XIV ogłoszono z prostotą. W centrum Baranek Boży, znak odkupieńczej ofiary Chrystusa, obok serce Maryi i krzyż świętego Benedykta. Zawołanie Veritas in Caritate, prawda w miłości. Na pierwszej audiencji publicznej pozdrowił chorych, starszych i uwięzionych, stwierdzając, że spojrzenie Chrystusa dosięga ich najpierw. Prosił, by nigdy nie czuli się zapomniani przez Kościół. Tak zaczynał się pontyfikat Leona XIV, małymi gestami, lecz głęboko zakorzenionymi w tradycji. Jego misja rozpoczynała się nie od głośnych nowości, lecz od spokoju świętych i odwagi męczenników. Pierwszy tydzień Leona XIV jako papieża upłynął w pełnej czci ciszy, bez płomiennych przemówień czy pośpiesznych reform. Prowadził Kościół dyskretnymi, lecz mocno symbolicznymi gestami prawdziwego Ojca Duchowego. Zwołując nocne czuwanie adoracji eucharystycznej w Bazylice Matki Bożej Większej, otwarte dla wszystkich wiernych, papież potwierdził centrum swego pontyfikatu, Jezusa Chrystusa, obecnego w Eucharystii. Prosił wiernych, aby ofiarowali ofiary za jego misję. W prywatnej ceremonii odwiedził grób świętego Piusa V i długo się modlił. Następnie polecił, by jego sutanna została uszyta w prostym kroju używanym przez dominikańskiego papieża, gest pokory i historycznej czci. Publicznie zadeklarował zamiar nieznoszenia żadnej tradycyjnej formy liturgicznej zatwierdzonej przez poprzednich papieży, mówiąc: Duch Święty wieje gdzie chce, ale nigdy wbrew tradycji. Leon XIV wstrzymał zwyczajowe wywiady z wielkimi mediami. Oświadczył, że jego misją nie jest przypodobanie się światu, lecz umacnianie braci w wierze. Decyzja ta podzieliła opinię, lecz zyskała szacunek tych, którzy pragnęli doktrynalnej jasności. Podczas spotkania z biskupami włoskimi zaskoczył, wręczając nieoficjalny dokument, lecz egzemplarz katechizmu rzymskiego z wyróżnionymi fragmentami o sakramentach, piekle i łasce. Jego pierwsza encyklika, choć jeszcze w przygotowaniu, została ogłoszona z roboczym tytułem Custodire Traditionem.
Papież zamierza w niej potwierdzić ciągłość wiary katolickiej wobec zagrożeń zamętu i relatywizmu. Wewnątrz Watykanu zreorganizował kalendarz liturgiczny papieskich celebracji, dodając więcej momentów ciszy, pokuty i chorału gregoriańskiego. Przywrócił kaplicę sykstyńską jako preferowane miejsce swych prywatnych mszy. Leon XIV odrzucił gale, bankiety i formalności. Wolał proste posiłki dzielone z zaproszonymi seminarzystami z różnych stron świata, do których mówił: bądźcie świętymi kapłanami albo nie bądźcie kapłanami wcale. Niespodziewanie odwiedził dom małych sióstr ubogich w Rzymie. Tam bez kamer podawał obiad starszym i prosił, by modlili się o czystość Kościoła, mówiąc: Kościół jest młody tylko wtedy, gdy jest czysty. Na najbliższego współpracownika wybrał benedyktyna, O. Anselma z opactwa we Francji, znanego z teologicznej ortodoksji i umiłowania liturgii. Zerwał z tradycją mianowania dyplomaty watykańskiego. W przemówieniu do kurii oznajmił: kryzys Kościoła jest kryzysem wiary i czci. Jeśli chcemy odnowy, musi się ona rozpocząć od klęczących kolan i nawróconych serc. Zarządził, by wszystkie piątki w Watykanie były dniami postu i abstynencji, obejmując kardynałów i urzędników kurii. Uzasadnił: współczesny świat zapomniał wartość pokuty. Kościół nie może iść tą drogą. Na spotkaniu z dykasterią do kultu Bożego wyraził pragnienie, by msza trydencka była sprawowana swobodnie na całym świecie, zgodnie z duchem Summorum Pontificum, i by w seminariach zapewniono solidną formację liturgiczną. Polecił symboliczną pielgrzymkę pokutną na Scala Santa, wchodząc po stopniach na kolanach, w ciszy, wraz z kilkoma biskupami. Obraz papieża w tym geście głęboko poruszył wiernych. Potwierdził celibat kapłański jako skarb Kościoła łacińskiego, stwierdzając, że każda próba jego relatywizacji byłaby zdradą obietnic złożonych przez pokolenia świętych kapłanów. W przesłaniu do wiernych w Chinach zapewnił o modlitwie i wsparciu, prosząc, by trwali wiernie mimo prześladowań. Tam, gdzie jest krzyż, tam jest z wami Chrystus, powiedział. Ogłosił nadchodzący rok rokiem wynagrodzenia liturgicznego, poświęcony oczyszczeniu celebracji świętych, czci na ołtarzach i przywróceniu poczucia sakrum. Jednym z najbardziej poruszających momentów była jego wizyta w krypcie watykańskiej, gdzie w ciszy modlił się przy grobach papieży zapomnianych przez media, lecz wiernych aż do końca. Powiedział współpracownikom: tu są prawdziwi bohaterowie Kościoła.
Leon XIV poprosił kaznodziejów na całym świecie, by najbliższy adwent poświęcili głoszeniu rzeczy ostatecznych: śmierci, sądu, piekła i nieba. Współczesna dusza musi się przebudzić z duchowego snu, stwierdził. Na spotkaniu z teologami zażądał pogłębionych badań nad teologią męczeństwa. Według niego czas męczenników się nie skończył, zmieniły się tylko metody wroga. Powołał nową radę doradczą złożoną z mnichów, sióstr, katechistów i misjonarzy, ludzi modlitwy, a nie urzędników. Ich zadaniem ma być rozeznawanie znaków czasu w świetle tradycji. Zezwolił na przywrócenie dawnej liturgii 40 godzin we wszystkich diecezjach, które tego będą pragnęły, zachęcając wiernych do adoracji i spowiedzi. Tam, gdzie jest adoracja, tam jest nadzieja, powiedział. Stwierdził w liście do rodziców katolickich. Rodzina to pierwszy seminarium, pierwszy klasztor, pierwszy ołtarz. Ocalcie wasze rodziny, a ocalicie przyszłość Kościoła. Kończąc pierwszy tydzień pontyfikatu, Leon XIV nie był jeszcze na pierwszych stronach z powodu strukturalnych reform, lecz zdobył serca wiernością, duchem modlitwy i cichą stanowczością. Tradycja znów oddychała. Trzeci tydzień pontyfikatu rozpoczął się gestem wielkiej wagi duchowej. Uroczystą konsekracją Państwa Watykańskiego Najświętszemu Sercu Jezusa i Niepokalanemu Sercu Maryi podczas ceremonii na placu Świętego Piotra. Ceremonia była pełna czci. Papież nie wygłosił długich przemówień, jedynie odczytał tradycyjne modlitwy konsekracyjne i zaprosił wszystkich do odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych w ciszy, z zapalonymi świecami w dłoniach. W liście do wszystkich proboszczów świata Leon XIV poprosił o zintensyfikowanie katechezy o rzeczach ostatecznych i powrót do bezpośredniego nauczania katechizmu świętego Piusa X, zwłaszcza dzieci i młodzież. Dekret Kongregacji Nauki Wiary, zatwierdzony osobiście przez papieża, nakazał, by w seminariach jako podstawę nauczania i refleksji ponownie przyjąć sumę teologiczną świętego Tomasza z Akwinu. Odwiedzając szpital w Rzymie, Leon XIV rozmawiał z chorymi w terminalnym stanie, zachęcając ich do ofiarowania cierpień za uświęcenie kapłanów i nawrócenie grzeszników. Ze łzami ucałował czoło młodego konającego. W zastrzeżonym przemówieniu do Papieskiej Akademii Życia zdecydowanie potępił wszelkie próby legalizacji aborcji, eutanazji oraz manipulacji genetycznych naruszających godność ludzką.
Życie nie należy do nas. Jest nienaruszalnym darem Boga, powiedział. Leon XIV wezwał do nieustannej modlitwy za duchowieństwo. Kapłan, który nie modli się, jest domem bez fundamentu. Biskup, który nie pości, to ślepiec prowadzący innych ślepców. Poprosił, by każda parafia tworzyła grupy wstawiennicze za kapłanów. Cofnął niektóre niejasne normy duszpasterskie, które powodowały zamęt doktrynalny w ostatnich latach, zwłaszcza w kwestiach moralności małżeńskiej. W ich miejsce jasno potwierdził nauczanie Humanae Vitae i Familiaris Consortio. Zachęcił diecezję do organizowania misji ludowych z tradycyjnym kaznodziejstwem, procesjami i rekolekcjami pokutnymi. Dusza ludu budzi się, gdy słyszy prawdę wypowiedzianą z miłością i odwagą, podkreślił. Na spotkaniu z dziennikarzami katolickimi stwierdził, że komunikacja katolicka powinna najpierw ewangelizować, potem informować, nigdy odwrotnie. Ostrzegł przed ryzykiem przemienienia Kościoła w spektakl lub scenę sporów ludzkich. Poruszającym gestem było spotkanie z ofiarami nadużyć w Kościele. Wysłuchał każdej z osobna, płakał z nimi i prosił o przebaczenie w imię Chrystusa. Następnie odmówił różaniec wynagradzający przed Najświętszym Sakramentem. W dokumencie do biskupów zaznaczył, że prawdziwa reforma Kościoła rozpoczyna się na ołtarzu. Zachęcił pasterzy, by dawali przykład, godne sprawowanie mszy, częsta spowiedź, kierownictwo duchowe i intensywne życie modlitwy. Nakazał, by we wszystkich diecezjach powstały szkoły adoracji wieczystej i promowano częstą spowiedź, zwłaszcza przed uroczystościami liturgicznymi. Dusza rozkwita jedynie w kąpieli łaski, stwierdził. Podkreślił, że prawdziwy dialog ekumeniczny może się odbywać tylko w oparciu o objawioną prawdę, bez relatywizmu. Jedność bez prawdy jest paktem milczenia z błędem, a Kościół nie może zdradzić swego Pana. W liście do młodych Leon XIV napisał: Nie dajcie się zwieść duchowi wieku, nie podążajcie za bożkami przyjemności, technologii i egoizmu, podążajcie za barankiem, nawet jeśli droga jest wąska. Jego miłość do muzyki sakralnej przejawiła się, gdy mianował konserwatywnego maestro na dyrygenta chóru Kaplicy Sykstyńskiej z misją przywrócenia chorału gregoriańskiego i polifonii jako wyrazu duszy liturgicznej Kościoła. Zwołał synod doradczy o formacji kapłańskiej pod hasłem Rozpalić płomień, kapłan jako człowiek ofiary, modlitwy i prawdy. Papież pragnie świętych kapłanów, nie tylko sprawnych.
Nowy dokument watykański z osobistą aprobatą papieża określi normy wykorzystania świątyń do celów kulturalnych, wymagając, by nigdy nie obrażano sakrum i zakazując wszelkiego profanacyjnego użytku. Leon XIV postanowił osobiście, w rycie tradycyjnym, celebrować główne uroczystości liturgiczne kalendarza rzymskiego, by dać światu przykład piękna i ciągłości wiary katolickiej. Zachęcił do praktyki kierownictwa duchowego wśród świeckich, polecając dobrze uformowanych kapłanów do pomocy wiernym w rozeznaniu powołania i zwalczaniu grzechów głównych. Bez kierownictwa dusza gubi się wśród próżności i złudzeń, powiedział. Ogłosił zbliżające się Boże Ciało jednym z kulminacyjnych punktów swego pontyfikatu, z uroczystą procesją ulicami Rzymu, odnową dawnych tradycji i szczególnym zaproszeniem dla młodzieży katolickiej. Zlecił wykonanie tysięcy prostych różańców, które zostaną wysłane na tereny wojenne, do dzielnic nędzy i więzień. Nie mam armii ani złota, mam różaniec. I nim zdobędziemy świat dla Chrystusa, oznajmił. Ustanowił Tydzień Prawdy, obchodzony co roku w październiku z naciskiem na katechezę, moralność i studium magisterium. To zaproszenie dla całego Kościoła, by odkryć piękno wiary rozumem i sercem. W dokumencie doktrynalnym potwierdził niezmienność nauczania moralnego Kościoła. Miłość bez prawdy jest sentymentalizmem, a prawda bez miłości – surowością. Kościół potrzebuje obu jak Jezus pełen łaski i prawdy. Leon XIV, choć pontyfikuje od niedawna, jasno pokazał, jego misją nie jest zadowalać ludzi, lecz uświęcać duszę. A to zaczyna się od prawdy, milczenia i krzyża. Pierwszy miesiąc pontyfikatu dobiegał końca, a świat dostrzegał, że Leon XIV nie będzie papieżem sloganów czy efemerycznych innowacji, lecz głębokich korzeni i wzroku skierowanego ku górze. Nie szukał popularności, lecz wierności. Podczas pierwszej podróży poza Watykan papież udał się do sanktuarium La Salette w Alpach francuskich. Tam, pośród gór i ciszy, modlił się przed matką, która płacze nad niewiernością swoich dzieci. W homilii w tym świętym miejscu wezwał wiernych do głębokiego nawrócenia. Czas jest krótki, wieczność długa, dusza zbyt cenna, by żyć w rozproszeniu. Jego słowa zabrzmiały jak bezpośrednie wezwanie do sumienia. W drodze powrotnej do Rzymu odwiedził grób świętego Filipa Nereusza i z uśmiechem powiedział młodemu kapłanowi: Świętość jest radosna, kto żyje prawdą, żyje w wolności i pokoju. To siła ortodoksji złączona ze słodyczą świętych. Wzruszenie wiernych wywołało przywrócenie tradycji apostolskiego błogosławieństwa dla kobiet w ciąży, promowane w rzymskich parafiach i zachęcane na całym świecie jako znak miłości do życia poczętego. Przyjmując grupę dzieci, uklęknął do ich poziomu, mówił o aniołach stróżach i rozdawał małe szkaplerze. Powiedział: chrońcie swoją duszę, należy już do Boga. I osobiście wyspowiadał kilka z nich. W liście do kartuzów napisał: wasze milczenie podtrzymuje mój krzyk. Kiedy ja mówię do świata, wy mówicie do Boga. Leon XIV zawsze cenił charyzmaty kontemplacyjne jako ukryte płuca Kościoła. Zwołał Światowy Dzień Wynagrodzenia za grzechy popełnione przeciw Eucharystii. Dzień ten obejmie adorację wieczystą we wszystkich diecezjach, post i spowiedź. Jeśli nie wynagradzamy, stajemy się współwinni zapomnienia. Wysłał specjalnego wysłannika do Libanu z relikwiami świętych wschodnich w znaku bliskości z prześladowanymi chrześcijanami. Powtórzył: Kościół nie ma centrum etnicznego. Gdzie jest ołtarz, tam jest Rzym. Na pierwszej audiencji z artystami i intelektualistami poprosił o dzieła odzwierciedlające piękno Boga i prawdę Ewangelii. Sztuka powinna wznosić, jeśli poniża, nie jest boska, lecz karykaturą wiecznego piękna, stwierdził. Zachęcił klasztory do wznowienia produkcji przedmiotów liturgicznych, hostii, paramentów, świec, łącząc pracę i modlitwę. Wszystko, co dotyka ołtarza, musi zrodzić się z modlitwy. Nakazał, by przyszłe kanonizacje obejmowały szczegółową analizę wierności doktrynalnej kandydata obok cudów. Świętość to nie tylko ludzka dobroczynność, lecz pełna wierność otrzymanej wierze. W odpowiedzi na zamęt doktrynalny w niektórych uniwersytetach katolickich Leon XIV ustanowił surowsze kryteria użycia nazwy katolicki, wymagając wyraźnego poddania się magisterium i moralności Kościoła. W geście pojednania zaprosił grupę biskupów schizmatyckich na rekolekcję milczenia i adoracji pod hasłem Ut unum sint, aby wszyscy byli jedno. Pokazał, że miłość nigdy nie porzuca prawdy. Wyraźnie zakazał mszy show, widowiskowych lub teatralnych, które znieważają świętość rytu.
Msza to nie przedstawienie, to Kalwaria uobecniona teraz. Stworzył Dzień Dziękczynienia za ukryte powołania, dedykowany osobom konsekrowanym w tajemnicy, świeckim ewangelizującym bez sceny oraz chorym ofiarującym cierpienia. Oni podtrzymują Kościół niewidzialnie, powiedział. Zachęcił biskupów do wznowienia wizyt duszpasterskich od domu do domu z krzyżem i wodą święconą. Pasterz, który nie zna owiec, traci zapach stada i poczucie wieczności. Przestrzegł. Podczas deszczowego anioł pański pojawił się bez parasola, mówiąc: krzyż moknie i czasem boli, ale to on prowadzi nas do nieba. Jego prosty uśmiech kontrastował z głębią słów. Rozpoczął proces beatyfikacji trojga współczesnych młodych męczenników, którzy zginęli, broniąc czystości i wiary. Młodość nie potrzebuje permisywizmu, potrzebuje celu, napisał. Wysłał przesłanie do więźniów całego świata. Żadna cela nie jest ciemniejsza niż grzech, lecz żadna krata nie oprze się łasce. Poprosił, aby w każdym więzieniu była co najmniej Biblia i krucyfiks. Ogłosił świętego Józefa patronem swego pontyfikatu, prosząc mężczyzn, by odzyskali rolę stróżów wiary w rodzinach. Kto modli się z dziećmi, ratuje je podwójnie. Ustanowił specjalny fundusz wspierający finansowo seminaria w krajach biednych, niezależny od NGO. Powołanie musi wyrastać z wiary, nie ze strategii. Stworzył Krzyż Dobrego Pasterza, nową odznakę dla misjonarzy oddających życie regionom wrogim wierze katolickiej. Kto niesie Chrystusa tam, gdzie nie jest kochany, zasługuje na niebo już na ziemi. Pod koniec pierwszego miesiąca Leon XIV zwrócił się do świata krótkim i poruszającym przesłaniem. Jestem człowiekiem ograniczonym, lecz służę Bogu wiecznemu i Jego proszę, by rządził wami przeze mnie. Tak zakończył się pierwszy miesiąc pontyfikatu Leona XIV. Początek naznaczony ciszą, liturgią, modlitwą i wiernością tradycji. Dla milionów katolików na całym świecie ten początek był już prawdziwym znakiem czasów.